Dzień dobry, witajcie na moim po prostu vlogu. Jest to miejsce, w którym będę chciał poprzez krótkie filmiki dzielić się z Wami tym, co Bóg wkłada w moje serce, tym, co Bóg mówi do mnie na różne tematy. To będzie vlog o różnych rzeczach, ale chcę, aby to było w miarę krótko, nie za długo, może do 5 minut. Dzisiaj chciałbym podzielić się z Wami tym pierwszym filmiku moim doświadczeniem wspólnoty. Właśnie jako wspólnota wyjechaliśmy sobie do Lawendy Kujawskiej, niedaleko Inowrocławia, aby wspólnie spędzić ten piątkowy wieczór, to piątkowe południe i wieczór. Mamy dzisiaj studium biblijne, takie wyjazdowe, w którym rozważamy Boże Słowo i doświadczamy wspólnoty. Doświadczamy wspólnoty na różny sposób. Ja dzisiaj dziękuję Panu Bogu za wspólnotę Kościoła Droga w Inowrocławiu, za moich braci, za moje siostry, za to, że możemy razem siebie budować, razem możemy się pocieszać, też razem siebie kształtujemy. I w tej całej naszej różnorodności, bo każdy jest z innego miejsca, wykonuje inny zawód, każdy z nas jest inny, tworzymy taką jedność poprzez działanie Ducha Świętego, w Duchu Świętym. Jedność w Duchu Świętym, jedność w Kościele Jezusa Chrystusa. I kochani, chciałbym Was zachęcić do tego, żebyście przyłączali się do takich wspólnot, żebyście tworzyli takie wspólnoty, jeżeli nie ma wokół Was takiej wspólnoty. Bo Bóg powołał nas do tego, żebyśmy byli częścią Kościoła. Jeżeli wierzysz, że Jezus Chrystus jest Twoim Panem i Zbawicielem, to Bóg oczekuje tego, że będziesz częścią wspólnoty, w której będziesz mógł się rozwijać, w której będziesz mógł wzrastać, w której będziesz mógł doświadczać bycia razem z braćmi i siostrami. To jest coś wspaniałego, pięknego, być razem w różnorodności, a zarazem w jedności. To jest kształtowanie, to jest uczniostwo, to jest bycie naśladowcą Jezusa Chrystusa. Zachęcam Was do tego, jeżeli nie macie takiej wspólnoty, to załóżcie swoją wspólnotę w miejscu, w którym jesteście, poszukajcie. Może są wokół Was ludzie wierzący, którzy również poszukują wspólnoty. Może to będzie zaczątek czegoś wspaniałego, zaczątek Kościoła Jezusa Chrystusa w Waszych miejscach. Jeżeli chcecie, macie takie pragnienie w sercu założyć wspólnotę, nie wiecie jak, to zachęcam do kontaktu ze mną. Chętnie Wam pomożemy, chętnie Was wesprzemy, chętnie podzielimy się z Wami naszym doświadczeniem wspólnoty. Kochani, dzisiaj kończę tego vloga i do zobaczenia jutro w Słowie na Dobry Dzień. Mam nadzieję, że gdzieś koło godziny 9 już pojawi się Słowo na Dobry Dzień w sobotę. Pozdrawiam z Panem Bogiem.